Cześć, siemanko, witam w nowej serii. E, Jeszcze nazwy nie, nie mamy, ale ze mną czyli jest Macias.
Dzień dobry, witam.
Jest, jest nowy sąsiad, czyli Arek.
Witam.
No, na tym odcinku będzie małe przedstawienie gospodarstwa.
Boże święty.
O, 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 jeden sąsiad idzie. Już jeden ciągnik widzieliście u Maćka na odcinku.
Tak. Jak się fajnie na odcinku.
Więc, no. Więc zaczynamy od garażu pierwszego, nie wiem, tak jak Maciek omijał wszystkich ciągników.
No ja nie chciałem ciągniku pokazać na początku.
No, pierwszym co widzicie to jest samochód.
No i wziął się nowej, Boże święty jebany. Co? Co to, co to za kowboj? <laughs> Co za kowboj?
Tu jest nowy samochód.
Jak się ubrał?
Tu jest
Dobra, to ja.
Areno.
Ja tu rower ojca Mateusza. Pijany pewnie był, nie może. Reno, pokaż, fajna Renatka, no.
A, no, Reno. Drugi najsilniejszy, nie drugi. A jeden z silniejszych, no.
No, od końca. Cześć sąsiad.
Cześć, cześć.
<laughs> Zamknął ją, nie robi nic, tam przy, przy...
<laughs> A ten, a, a, a,
O Boże, co ten pług robi? Sąsiad, twój pług breakdance'a tańczy.
wiem. Tu
No dawaj.
gadałem, że nie mam kombajnu, a jednak mam. Ale do kukurydzy.
Gdzie go masz?
Tu.
Gdzie tu? Dobra, ja go znajdę. A tu! No, sąsiad na usługi będzie nam jeździł.
A ja.
Sąsiad Arek przeszedł na, z kolonii tutaj i nam kombajn dał.
No. To tam później pójdziemy. Tu jest prasa, klasa. Roland czterysta pięćdziesiąt pięć. Rozsiewacz Amazona.
No sąsiad już poszedł, już, już ci się nudzi tu.
Co? Klas Arion
Mówię drugiego sąsiada.
pięćset trzydzieści.
Dobra sąsiad, ja jadę.
Najsilniejszy, to jest coś. Najsilniejszy, najsilniejszy ciągnik u mnie.
Wyjaź mój...
To jest ta talerzówka, którą widzieliście u Maćka na odcinku.
Okej, przejadę, żeby się...
<laughs> Tu jest Pukrabę, ale w podobnych kolorach.
Ja się poświecę, bo nie widać pewnie. <laughs>
Tu jest Fendt Farmer trzysta dziewięć L S.
Tu jest Fendt.
Najsłabszy ciągnik w gospodarstwie.
No więc... Nie wiem, chwalisz się nim, żalisz, że jest najsłabszy.
Nie, ja tylko mówię, no.
Ja nie wiem.
Yy, Gruber też Land Instala, yy, u, się, zestaw uprawowy też Land Instala.
Bo ja wyjechałem gdzieś, ja nie wiem gdzie ja jestem. O! Wiem gdzie już jestem.
A, czekaj, gdzie tu idziemy? Dobra, idziemy tu na tyły. Tu nic nie ma. No, przy, przyrządy do, do tura to nie będę pokazywał. Tu jest New Holland T pięć.
Ale fajne, dorodne są te ziemniaki.
Przyczepa do balotów. Przyczepa do balotów, yy, zestaw do, no znaczy jeszcze zgrabiarki brakuje, ale to może później kupię. Zapomniałeś e, zgrabiarkę, przetrząsarkę, przepraszam.
Gdzieś zgrabiarkę masz.
Obydwa sprzęty do klasa.
No.
Idziemy teraz na tył gospodarstwa, gdzie tu się pod wiatrem jest rozrzutnik i trzy przyczepy. Tu jest metal, te, metal te, teczka.
Ej, szkoda mi trochę tych ziemniaków tak niszczyć.
I dwie strautmanki. A,
Ale gdzie bym mógł ziemniaki? A ja mam tu.
a tu mam paszowiec.
No. Ja pokazałem sobie koszowy, gdzie ja pokazałem?
Pokazałeś, sąsiad zapomniałeś mi pieniędzy ustawić.
O Jezus Maria, no i ja wszystko rzeczy muszę ja. Kurwa, ma się.
A ja nie mam dostępu do takich rzeczy.
No i bardzo dobrze, pijakiem. Byś się przepił wszystkie. Ja byś wykupił.
Ja przy... Ja...
No, takie pieniądze to się nie dziwię. Też bym siedział cicho, że masz.
Ja przy... Przepił. Ci przyznałem przynajmniej.
Co pierwszy stracisz grosika, przegrywa serię. <laughs> Koniec, nie? Do Arka nie zdążyłem odcinka nagrać, bo pewnie to będzie u mnie. Bo ja zaraz pracownika będę włączał.
To i... O kurde, zapomniałem, że ja też mam przy... Jak powiem, głównej drodze w tej we wsi. Arek ma najlepiej, bo ma z polnej, musi wyjeżdżać na drogę.
Gdzie? No, ja tak jak w realnym życiu, kurna. Cały czas ty się nie ciesz, ty w następnym sezonie przy twojej gospie będzie kukurydza u mnie rosła.
Kurde, ale laga mam.
No ja też mam. Chłopaki Z, Z też nie daje rady, przez to są... O Boże, znajdźkę znalazłem.
Jo. Nie zbieraj tam.
No, Sasza też pewnie wie, wie, wie gdzie są wszystkie znajdźki.
No.
No, no.
Pie zielone lagi denerwują trochę.
No, też mnie denerwują. Sasza, kiedy wrzucisz ten odcinek? No za dwa lata.
Nie wiem. Nie wiem, najpewniej w poniedziałek, bo albo w niedzielę. <laughs>
No bo sąsiad będzie trzeźwiał trzy dni.
No.
No ja, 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 nie, ja nie lepiej. Ja będę trzy dni pił. Ale no taka kuźwa i robię takiego mniaka. Ja zajdę do sąsiada tamtego z daleko, bo na odcinku nie mogę do niego.
No. Nie mogę się.
No. By było, żebym mu pokazał maszyny.
A ten drugi sąsiad coś, coś tak trochę cicho jest.
No sam się. No on się boi cię nasz. No popryska, chłopie, on się musi skupić. Na chwasty pryska. Albo nie? Sąsiad, dasz mi podwykonawcę u siebie.
Nie, na gospie.
Na gospie pryskasz? Tyś jest dobry sąsiad.
Przy budynkach chwasty.
<laughs> Ogarniam, bo kurwa Zetor stary już nie chce polić.
Chłopaki, przegrałem serię, straciłem ten. Dzięki, że pójdę za...
Dzięki, że powiedział jaki masz ciągnik, wiesz?
No, tyś jest dobry jednak. Ten się wygada, że kom, że kombajn...
A na...
Że...
Jak nie mam, a sieczkarnia to też kombajn.
Ale chodzi, że Oskar, że Arek ma.
Ty, ale słuchaj, Zetorów jest w pizdu jeszcze trochę, nie, nie powiedziałem jaki. <laughs>
Kombajnów też.
No właśnie. No ale już już wiedzą, że ma kombajn, nie?
Nie powiedziałem jaki dokładnie.
Dobra, dobra. Nie poznaję pana. Dobra, jest. Ja już chłopaki przegrałem serię, bo mam czterysta osiemdziesiąt dwa euro.
Co się stało?
Nie wiem.
Min, min... Klas zniknął.
Co się... <laughs> Co? Co? To jest...
Tak, opuściłem pług, nagle kla- klasa i mnie nie ma na polu. E, witamy po krótkiej przerwie. Małe ugi bugi na odcinku musi być. Tu sąsiad jedzie tym, a, a od sąsiada wziąłem e, pług i ciągnik.
No.
I, i mój ciągnik wziąłem.
Jedź sąsiad pierwszy. No. Tylko sąsiad nie zrób tak, żeby mi pług zniknął.
<laughs> Ja się martwię za moją rynówkę, że też mi zniknie.
No, to koniec będzie. Sąsiad będzie na dwa ciągniki. O Boże, jak przy... Jezus Maria. Sąsiad. A dzięki, przynajmniej ja wyjadę bez problemu. Dzięki, sąsiad.
No, wiesz jak, wiesz jak ciężko na takich lagach coś wyjechać?
No, ale ci powiem, opony to cud, cud malina. Gdzie myślałem, że patrzycho. Jezus Maria, co tak laguje dzisiaj?
No właśnie, nie wiem.
Ja chyba wiem co.
Co?
Moja B M, znaczy sąsiada B M K i Volkswagen.
I co? I mój samochód...
Wiesz co ci powiem? Zeto...
No.
Hmm, już chuj, powiem. Zetory są coś spierdolone przez aktualizację.
Czemu?
Drzwi mi się bagują.
<laughs>
No też czuję, że samochody nasze lagują mocno, wiesz?
Sprzedać go?
Tak, tylko...
Weź sprzedaj mój wszystkie samochody.
Dobrze, że na moim odcinku był pokazany sąsiad.
No, no.
O, ta promocja są fajne rzeczy, czekaj. No teraz to
O kurde.
O!
będziecie mieli dopiero. Teraz to dopiero jest lag.
Jo.
Aż mnie cofło.
O!
A co ty sprzedałeś?
Ty dziadostwo koszta. Mój samochód.
No.
I co?
Nadal są małe ścinki.
Ale ja mam już sta...
Ale coś się poprawiło.
Nie mam stałe F P S-y już przynajmniej.
Sprzedaj moją B M K też, ciula.
Były samochody i nie ma. Ty, to ja muszę się pieniądze i tak zwrócić. O Boże, czekaj.
Kurde, aż
Chciała się.
O kurde, lag.
płynniej.
Ty, no te... Czekaj, bo ja sprzedaję tam B M K, nawet nie wiem kliknąć sprzedaj, nie?
No.
Aha.
No,
<laughs>
O, poszła. Ty. O Jezus Maria, ale życie.
Ty!
Od razu dwadzieścia cztery F P S.
Magia.
Ty ta B M W musiała naprawdę ślogować.
No.
Ała.
Jezus Maria. Co?
Błotnik do klepania już.
Ej, ja mam człowieku stałe czterdzieści pięć F P S-ów. Czemu mi się silnik nie chce siać? Aha, bo nie był podczepiony, Maciek, ty idioto.
Maciek, chwila prawdy. Opuszczam pół.
Jak mi cały czas... No to dawaj, tylko nie zepsuj mi czego. Jezus, chłop jak robił tą mapę, to chyba był pijany.
A po czym sądzisz?
I co? Zniknął?
Nie.
No kurna, pole tak zrobił krzywo, że ja nie wiem co.
Za czym coś stanie, jak się obrócę?
No. Tylko żebyś ty się obrócił, a nie ciągnik. Ej. Jezus Maria, to ja, mi się wydaje, że nasze we dwójkę się nawzajem, mi się wydaje, że mój samochód i od sąsiada nawzajem lagowało się na...
Co? A coś szczerze, jeszcze mój coś laguje, ale nie jestem pewien.
No to jest teraz to jest... No twojego nie dotykam, bo... O. No, u sąsiada samochody lagowały, znaczy... U sąsiada na odcinku zniknął ten, yy, traktor z pługiem.
<laughs>
U mnie na odcinku siewnik nie współpracował z talerzówką. Ciekawe, co u sąsiada się wydarzy.
Ciekawe co będzie... Właśnie.
Fajnie, że mamy tutaj cztery ciągniki, przynajmniej no, jest ciekawiej.
No ja, ja mam trzy <laughs> już.
<laughs>
Cicho powróci. <laughs>
No, za światów kiedyś tam wróci.
No jak zresetuję serwer, to może powstanie, no.
No, on, on ci nie lubi, on już nie wróci w zasadzie. Sąsiada będzie szedł z szyszkami czy nic?
Ja będę chyba rzepak siał.
A ten sąsiad?
Tylko wiesz, tylko ja będę, się, bo będę robił ścieżki pod rozsiewacz.
Co?
A, to pod ile metrów?
Tylko nie... Nie będę na maksa tam, nie wiem, to jest...
No tak z pięćdziesiąt.
Nie usta jest tak osiemnaście dwadzieścia pewno.
Ustaw osiemnaście, ja tak mam na opryskiwacz.
No zależy jak będę miał, wiesz, w rozsiewaczu opcję.
Ja tak mam być szczery, to u sąsiada na kolejnym odcinku nie będę miał co robić.
Ja będę miał wapno wozić.
O, o, to ty też wiem.
<laughs> Będziesz mógł, będziesz, będziesz mógł mi sąsiad pomóc siać rzepak.
O, na dwa pojedziemy.
No.
No.
Znaczy tu gdzie oram to będzie coś innego zasiane, ale tam, na tamtym polu rzepak. Co talerzowałem u ciebie no.
Mój pług jeszcze żyje, czy, czy już go nie ma?
Żyje, żyje.
Na pewno?
Jak chcesz, to sobie przyjdź.
Nie, to sieje.
Może lepiej nie płotraj, bo ty czasem odleci.
Kuźwa mać.
<clears throat>
A ja mam większy. <laughs> Ścieżka mi się nie włączyła.
Wiesz jak, wiesz jak, wiesz jak terenówka fajnie wygląda z tym pługiem?
Nie miałem do zapala. Ta renówka ze wszystkim wygląda ślicznie. O, już jest druga minęła. Fajnie.
No.
Sąsiad, ty dzisiaj nie miałeś dzisiaj na praktyki?
A tam gadasz.
Ale idziesz?
Idę.
I ty nie idziesz spać?
Nie.
O której musisz wstać?
Yy, siódma.
Co jest poświęcenie? Nie musisz za to łapkę zostawić.
Chciałeś nagrać serię.
Właśnie. Ciągnik utopiłem!
<laughs>
A mi właśnie sarna pod koła wleciała.
O, u każdego coś się dzieje ciekawego. Nie no, na szczęście nie utopiłem ciągnika, ale było bardzo blisko.
Temu przywodzie nie, temu przywodzie nie chciałem kupować.
A, bo ty ten.
Jezus Maria, czemu ja nie, ja nie nagrywam odcinki takimi lagami, nie? Dobra, pierwszy odcinek i od razu problemy.
Jeszcze trochę i będę kończył sąsiady.
To ile już masz odcinka?
Siedem.
Minut?
No.
I tu już się zaraz kończy odcinek.
A tam też było coś koło pięciu.
To bardzo długi będzie nasz odcinek.
No ale wiesz, prezentacja i tak dalej, tu dojechanie też trochę trwało. A mo-, mówię jeszcze trochę i będę kończył.
A? Może sąsiad nagra na odcinku, jak szukasz ciągnika.
To prędzej bym znalazł wszystkie znajdźki niż, niż, niż mojego klasa.
O, zaraz nie szuka znajdziek na odcinku. Ja, ale te Zetory mają takie, ten mój Zetor przyspieszenie.
No.
Ach, ta kukurydza. Będzie lato z nią, będzie lato na kukurydzy. Ty już masz kukurydzę?
Mam.
No to będziemy kosić u siebie.
I, i, to, i to dwa pola.
O. Ja biorę Z T S-a. I Waltrę. Bo ja mam, no, samozbierającą, więc trochę łatwiej będzie.
A to pokazałeś ją na odcinku?
Ta. Powiedziałem. <laughs> Cześć sąsiad. Dobry. Dobry sąsiad.
O! To się wytnie, tego tu nie było.
Jak pięknie, że nagrywamy w trzech. Jeden nagrywa i musi dbać o odcinek, a dwóch może się wygłupiać, nie?
<laughs> No właśnie.
<laughs> Dobrze, że teraz ja mam jakiś. Jak tam? Dobrze daje radę?
<laughs> Jak lancą w łeb dostałem.
Czekaj, bo to wyższa technologia ten się, ten roś, ten opryskiwacz.
No, takich nie miałeś na kolonii.
Tylko, właśnie sąsiad, ja mam tylko z tą tak sąsiaduję na polu.
No.
Może miedzę przeoram, co?
Słucham?
Może miedzę przeoram na moją stronę.
Jasne. A przecież ja tam pola nie mam obok siebie.
A tamto pole, gdzie siałeś?
Osiemnastka?
No.
Nie ma szans, tam rzepak będzie.
No na, na moim kawałku też rzepak będzie.
No to będziemy na się kosić. Boże święty, aż zlagował mi program.
Jo. Ja chyba chrypę mam.
No, ty masz sąsiad. Fajna seria, chłopaki, będzie...
Mojego klasy.
To będzie cud miód malina.
No. Jak wy będziecie mieli, jak wy będziecie mieli, będziecie mieli cztery ciągniki, a ja trzy, tak trochę wiesz.
A sąsiad to moja wina?
No a kogo?
Ale moja to wina jest? Wiesz, ja sąsiada mamy, na razie.
No czasem po odcinku nie było.
To, że co to ci rośnie, soja?
Gdzie?
No.
To ci soja rośnie?
Ta.
Ale ci bym, bym ci ją ten... Yy, przetarzował, znaczy przy... Ty, ten twój samochód też na pewno musi lagować.
No to weź go sprzedaj.
Bo jak patrzę się na twoją farmę, to mam... Jezus Maria, jeszcze mniej F P S-ów.
No nie patrz się, bo ja tutaj mam lagi.
Także... Ja... <laughs>
<laughs>
Mapa zbugowana, chłopaki, koniec serii. Po każde po jednym odcinku zabawę.
Ja, jeszcze Szarek musi nagrać.
Jo. Nie, nagrajmy każde po dwa odcinki, to będziemy mieli więcej niż kolonia miała. Ej, Sokole.
Jest to kola trochę więcej miała.
Ej, nie Sokole, chodziło mi o osadę, Jezus.
No jo.
O Boże, to jest taka fajna górka do skakania.
O kur...
Już wiem, gdzie ja będę skakał. Dobra, ja wierzę. No co za ty ciul jebany.
A co przeklinasz na odcinku?
No chłopie, jak, jak oni tu jeżdżą jak nienormalni. Dobra, ja wierzę na swoją farmę, zamykam. Ja, aha, ja nie mam bramy, więc nie muszę nic zamykać, dobra.
Ja też nie mam bram.
Miejemy zabaw.
Dobrze, że sąsiada na gospie nie było.
Co z nim opryski ukradł?
<laughs> Nie.
Jeszcze nie?
Byłoby na odcinku pijany sąsiad jeździ za torem
Sąsiad.
Domyśl się, co odjebałem.
No tak masz wszystko przestawione na farmie, nie?
Nie chcesz mówić, ale Maciek, ty masz zbugowane <laughs> silnik, ja, ja mam zbugowany pług.
Czemu?
A to on mi się przecież tam przysuwał.
No.
Odczuwam wrażenie, że ten Zetor faktycznie coś pierdoli grę po aktualizacji.
Że laguje?
No.
Też mi się tak wydaje.
Zaraz go wyjebę z gospy i wejdę jeszcze raz na gospę.
Laga mam.
Czekaj. Ja też, chłopie, takiego laga dostałem. Jak dinozaury wymarły. Dobra, chowam agregat, on działa. On nie laguje.
No, ja mam tak połowę pola.
Patrz.
Zaorane.
Dobra, Zetor koniec serii już masz. To już odpoczyna do końca serii. Głośne życie fajne. Walter już też odpoczywa, ja nie mam co robić już. Sąsiad mi pług zakosił.
A to moja wina, że mój zniknął.
No nie wiem, zapłaciłem za niego?
Ja zapłaciłem. Przecież widziałeś, jak mi, jak mi ile, ile mi pieniędzy znikło na jeden raz. Wszystkie maszyny na raz były opłacone.
Chłopaki, ja idę do domu, ja idę do domu nagrywać. Może talerzówkę zaraz podczepię mandama, a nie to na wiosnę, bo nie będę miał. Ty, u sąsiada nagramy odcinek. Sąsiad, co będziesz robił na swoim odcinku?
Nie mam pojęcia.
Ja chyba na swoim odcinku zrobię sianokosy. Chociaż gówno, moja łąka dopiero zaczyna rosnąć.
No.
O, idealnie, a na tym polu trzy, dwie, trzy ścieżki chyba będą. Jo.
Bo nie ma nic do zbiorów na razie.
Nie bardziej żeśmy czas przewinęli. A co byś, co ty masz do...
No ja. A ja chcę rzepak jeszcze zasiać.
A, no to nie. Sąsiad, sąsiad, ty nie nagrywasz odcinka. Ty dopiero czwarty, piąty nagrasz. Ale tu masz fajny sąsiad, kukurydzę masz fajną, będzie akcja oporowa.
O,
No. Albo dojadę do końca i...
O, ja wiem, co ja nagram.
ja się na to... I będą mi cały dzień hałasować pod domem sieczkarnią,
Ty sąsiad, no ty będziesz z nami jeździć.
No właśnie.
No, dostaniesz mój Z T samego, dostaniesz, nie będziesz... Sąsiad, a ta szopa nie pierdyknie. Ale ładne drzewka.
która...
Ta.
Ty widzisz, murowana, stara, dzieci.
Opie, kamienie jakie to. A co ty trzymasz?
To samochód miał stać?
Dobra, to ja będę kończył ten odcinek.
O, sąsiad tu bimper pędzi, sąsiad.
Dobra, e, cicho.
Zamyk. Czemu cicho?
Zapraszam. No bo chcę coś powiedzieć, a wy się wtrącacie.
No, no bo...
Yy, zapraszam na kanały sąsiadów, do Maćka i do Arka.
No, jak zwykle.
Yy, dam linki w opisie.
No.
I widzimy, widzimy się w następnym odcinku.
Zapomnij.
I na razie i cześć!
Mam nadzieję, że już Fiat będzie jego. Elo.